DAMACIA!
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj rozpoczynamy kolejny epicki gameplay z League of Legends i jest dzisiaj ze mną Siarczek, witam cię bardzo serdecznie.
Kiedy Minecraft?
Stand together.
Minecraft? Siarczek doskonale wie, że nie cierpię Minecrafta. Nie mam nic osobiście do tej gry, ale jednak nie.
To dobrze, to niedługo, to jutro nagramy Minecraft.
Dobra, nagrywamy jutro Minecrafta, okej, nie ma sprawy, for fun.
For fun oczywiście, na twój kanał.
Faster than my arrow?
Dobra.
I think
Raz mogę się poświęcić.
Nagramy Escape'a.
Escape'a? Co to jest escape?
To jest rodzaj mapy.
Czekaj, to jest ucieczka i cię gonią zombie, czy coś takiego?
<laughs> Nie, zobaczysz, zobaczysz.
Okej, czyli rozumiem, że mam się bać.
Do not confuse mercy for weakness.
Siarczek ci wszystko pokaże.
<laughs> Okej. I Siarczek, kiedy nowe filmy? Bo tam widziałem, że widzowie się ostatnio dopamiętują.
No.
Znaczy jak nagramy, to będzie jutro u ciebie na kanale w sumie, ale tak ogólnie.
Od lutego będą nowe filmy. Także.
Luty się zaczął!
No ja wiem, że się luty zaczął,
No one escapes my aim.
dlatego też, no od lutego, nie?
No dobra. Dobra, tu ci jeszcze okej, załatw go. Potrzebujesz pomocy na redzie?
We are on the right path.
No możesz.
Przyda się, nie?
Delikatnie. Delikatnie możesz pomóc.
Bo ja ci powiem, mnie to wkurza, jak ktoś se pójdzie od razu po redzie albo po blue. Może spokojnie zostać, to naprawdę daje to dużo junglerowi.
Nie, no ja... Okej, już możecie iść, już możecie iść,
I always
No
dziękuję.
take the high ground.
teraz już możemy iść, spokojnie.
Dziękuję.
Dobra, ja wracam tutaj na linię i walimy od razu ganka.
Tak jest, ja zaraz tylko zabiję tutaj te kamyki i zaraz walę pierwszego ganka, także no.
Okej.
United, we are stronger.
Dobra. Trochę se puszczą.
No ja na razie spokojnie będę puszować. Nic tam się nie napalał.
Make it count.
Dobra, bijemy sobie na spokojnie miniony.
No dalej.
Właśnie, tak a propos widzowie, nie wiem, czy pamiętacie, swego czasu z Siarczkiem nagrywałem Dead Island. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć, to luknijcie, powinna się
No gdzie wy jesteście, no?
My aim is steady.
odpowiednia adnotacja. Kuźwa, ty tu poszedłeś, czemu nie pingujesz?
Pingowałem właśnie!
Fuck! Zamuliłem się.
To za karę ukradnę ci trochę farmy.
We must press on.
Dobra, nadrobimy, spokojnie. Gdzie ona tam ciśnie?
My arrows fly true.
Okej.
Dżungla teraz trochę trudniejsza jest, no ale jakoś tam daję radę w niej.
Strike quickly.
No jest trudniejsza. Od czasu jak weszła w zasadzie wielka żaba nowa, która wcześniej nie była tak wielka.
No właśnie, to jest kurde masakra, nie?
<laughs>
Peace requires a steady
Dobra.
Trzeba się trochę przyzwyczaić.
hand.
A jest jakaś różnica między serwerami tutaj na Westie a na Nordiku?
No jest, jest. Na Nordiku dużo flame'u jest, nie? Polaczki, cebulaczki niestety, no.
No wiem właśnie, dlatego gram na Westie.
Clean up.
A na Westie też nie jest lepiej.
No ale jest troszkę inaczej. Jest inny klimat mimo wszystko.
No jest, jest inny klimat, no ale ja i tak jestem
I do my best work from afar.
wiernym tutaj użytkownikiem Nordica. Jestem Polaczkiem, gram na polaczkowym serwerze.
Nordic OP.
Nordic OP, tak, dokładnie.
I will unite the Freljord.
No też tam mam konto, ale nie wiem, chyba piąty level co najwyżej wbity.
First blood.
No.
A ty jako tak w Lola grałeś od początku już cały czas?
Tak, od bety.
Never lose focus.
<laughs> Maniak.
Nie, może nie, że maniak, tylko po prostu no, nie było, chciałem przetestować, gra mi się spodobała, nic takiego na rynku nie było, tylko była tak naprawdę Dota, a Dota była naprawdę, no.
No nie było.
I won't miss.
No Dota jeszcze nie była wtedy tak fajnie rozwinięta.
Właśnie.
No w sumie początki Lola też nie były jakoś takie, wiesz, mega nie wiadomo jakie, ale po jakimś tam większym, pierwszym patchu
An ally has been slain.
Avarosa guide me.
to już to wszystko fajnie poszło. Co tam się stało na topie?
No właśnie, no.
Sion!
Pisałem do niego, żeby grał pasywnie, to nie wiem, co zrobił.
We are one people.
Bywa, zdarza się.
Coś mi się zdaje, że tego nie...
Spokojnie nadrobimy.
Coś mi się zdaje, że tego nie wygramy, bo gramy z tak średnimi.
W sumie, czy wygramy, czy nie, to się okaże, ale mógłbyś tu ewentualnie przyjść, bo by się gang przydał.
No właśnie teraz idę na mida jeszcze.
Dobra. To jak tam oczyścisz mida, to wpadnij tutaj na bota. Myślę, że będziemy wdzięczni.
Reveal what is hidden.
An enemy has been
Dobra.
Przewidujesz może jakieś serie z nowszych produkcji na kanale teraz?
slain.
Tak, będą, no mówię, no kupiłem nowe części do kompa, zmieniłem wszystko, kupiłem sobie skin, wszystko to jest tylko najlepsze i myślę, że będą zajebiste teraz serie nowych gier, nie tylko
I always take the high ground.
Okej.
Minecraft, bo Minecraft jest niestety...
Dobra.
Faster than my arrow?
Bierzemy. Bierzemy, bierzemy, bijemy, bijemy!
An enemy has been slain.
Uwaga. Oh fuck.
Spokojnie, ginie, ginie.
Dobra. Spokojnie, zdechną.
I teraz, może!
Ubiję go. Ja go tu stunuję. Kurde!
Aj, uciekł.
As they can get.
Aj, spierdzielili. Cholera, szkody, że many nie mam, bym mnie jeszcze pocisnął. Ale i tak dobrze.
We must press on.
Teraz.
Ależ pięknie.
O, wyjdzie po nim! O, uwaga.
Nie ma, dobrze, odpuśćmy. Nie ma flesza, spalił flesza.
Okej.
To się liczy, nie?
I only need one shot.
Tak jest. Już wiemy, że nie ucieknie przynajmniej do jakiejś tam... I 3 minut? Czekaj, nie, chyba więcej nawet przecież ładuje, 4 minuty.
No, coś koło tam 4. Zależy, jakie masz tam te.
Nigdy nie przeliczałem tych sekund.
I will unite the Freljord.
An enemy has been slain. An
Aj, aj, aj.
Ale fajnie kasy mam już natrzepane, 1200 golda, 7 minuta.
ally has been slain.
No, nieźle, nieźle.
Swiftly now.
Chyba od razu zainwestuję w Statikk Shiva, nawet butów nie będę kupować.
No, to jest bardzo dobry pomysł.
No to jest dobre. Znaczy w zależności kogo masz, jak masz jakieś tam postacie, z którymi trochę bardziej dynamicznie prowadzisz rozgrywkę, to może to być samobójstwo.
Do not confuse mercy for weakness.
Ale jak masz takie właśnie dość stosunkowo wolne postacie, jak te z którymi tutaj...
Uważajcie, od góry was zachodzi Xin.
Dobra. I tu mu walnę, żeby tam się za bardzo nie
Dobra, sekunda i jest.
On the right path.
podchodził.
Pięknie, jest red.
Masz reda?
No, mojego, nie? Się cofam, po tym redzie kupuję buty.
Okej. Uwaga, uwaga, uwaga. Chce do nas wejść, ale mu to nie wyjdzie. Nie wyjdzie mu to. Ajdź! To byłaby szansa, żeby go wieża nawet ubiła.
Mam szósty.
Ale możesz wpadać teraz tutaj, bo jest ich trzech.
No, z takimi HP-kami to trochę słabo, nie?
For the Freljord.
Ale mogę...
No dobra, no nie, no może teraz nie.
Się wycofam i zaraz tu przyjdę do was.
No spoko. Wieżę mamy, więc.
Let's see how close they can get.
Ja zaraz ulti będę miał. Zastunujemy ich.
Stand together.
No kurde. Muszę czekać na drugą falę minionów.
Lead the target.
Kupiłeś coś pokaźnego?
No, kupiłem buty, mieczyk i ulepszyłem sobie.
Czemu idziesz na topa?
Idę na topa,
Mam ulti.
ponieważ on sobie sam nie poradzi. <clears throat> Ja mam...
No dobra, no w porządku, no to jest Sion, więc no to prawda.
Peace requires a steady hand.
Może mieć ciężko.
No, jest delikatnie mówiąc OP, nie?
No Sion jest zajebisty. Tego się zabić nie da.
United, we are stronger.
No ja bym się cofnął najchętniej teraz. Ale dobra, na razie będę tu jeszcze normalnie z nimi prowadził walkę.
Let fly.
O, chyba Sion trochę się wycofał.
No, boi się.
I await your guidance.
Na razie staty 3-3. Nie ma źle.
I won't miss.
An ally has been slain.
O, o!
Nie, zginę, no, zabij go!
Ally has been slain.
Nie! <laughs> Dobra, powracamy do rozgrywki. Sorki za małego laga, ale coś mi tutaj przez chwilę LOL zaczynał szwankować i musiałem na momencik przerwać nagrywanie. Włączyłem i wydaje mi się, że jest wszystko ok, więc kontynuujemy rozgrywkę.
I only need one shot.
Siarczek, zmierzasz do nas, co?
Tak, zmierzam do was.
Okej. To kurde, czekaj, bo ja jeszcze nie mam na ulti, ale zaraz będę miał, więc zaczekaj jeszcze momencik. Okej, jeszcze tylko 10 punktów many.
For the Freljord.
An enemy has been slain.
No daj, no.
Dobra. Teraz. BOOM!
An enemy has been slain.
Okej.
Right between the eyes.
GE.
Good job, dziękuję.
Również. To się mogę cofnąć. Uwaga, czy będzie mnie stać na Statikk Shiva zaraz? <laughs> Będzie mnie stać. Tylko sprzedam jeszcze tego Doran Blade'a. Więc zajebiście.
My aim is steady.
Okej, no to ja cofam. I w tym momencie w zasadzie bot będzie już całkowicie czysty. Bo co jak co, ale jak ktoś w 11 minucie ma taki item, <laughs> to jest się czego bać.
Stand together.
Pomóż tam mu przy wieży.
Never lose focus.
Dacie radę we trzech.
No właśnie LeBlanca go wykończy.
An enemy has been slain.
Dobrze.
Goni mnie, goni mnie!
<laughs> To jest właśnie przesrane w nim.
Peace requires a steady hand.
O, żabka. Cześć, żabuśko.
Bierz żabkę. Niech ci HPK przywróci.
I won't lead us astray.
Zaraz kolejny gang na mida.
A później wpadaj na bota.
I wpadam na bota.
<laughs> Chyba że okaże się, że nie będziesz miał po co.
Make it count.
Bo ja tutaj dość trochę teraz będę pociskał.
No ale ten gościu ma rację, ten Jack sucks.
Z czym?
No, że jest słaby, no.
I do my best work from afar.
No. A może gra na początku postacią czy coś, nie grał wcześniej. <laughs> Chcą nas zajść.
We're on the right path.
No widzę.
Kurwa, ale zjebałem multi. Fuck.
O, nie uciekł.
No way, no way.
Faster than my arrow?
Miałem ulti faila. No trudno, zdarza się.
Idę po mojego reda na szybko.
No to bier reda.
Swiftly now.
Ty, o właśnie, powiedz mi, jakie twoje zdanie na temat odnośnie grafiki w LoLu. Wolałeś wcześniejszą wersję, czy tą aktualną?
No ta mi się bardziej podoba.
Ta ci się bardziej podoba.
Do not confuse mercy for weakness.
A jeżeli chodzi o kwestię audio?
Jeżeli chodzi o kwestię audio, nie słyszałem różnicy, więc... Tylko nie...
Rozumiem. Czyli tak samo dobrze ci pasuje klimat tej muzyki, jak i tamtej.
No... Tak, to jest w porządku.
I always take the high ground.
Ale mi brakuje tego, że ta muzyka mogłaby momentami się zmieniać. Wiesz, na zasadzie, że raz leci ta, a raz leci inna. Leciała ta z pierwszej wersji, a raz druga.
A...
Killing spree.
To jest League of Legends.
No one escapes my aim.
No ale zawsze można, wiesz, w sumie odpalić YouTube'a, walnąć sobie jakiegoś soundtracka i wyjdzie na to samo.
Tle muzykę. No.
United we are stronger.
Nie no, atakujcie ją, ja już.
Czekaj, ty tam idziesz, dobra? Czekaj, niech podejdzie tu.
Był tu wart, także.
Aha.
Strike quickly.
Okej.
Wiedzą, że tam jestem.
No.
Świetnie, mam to i teraz mogę składać się w tanka.
We must press on.
Od tanka się robisz? Na Siona.
No. Tak, nie, ja generalnie zawsze gram tak, że zawsze jak gram Jarvanem, to zawsze składam się trochę damage, trochę tank.
Okej.
Żeby było trochę, wiesz.
We are one people.
Zabezpieczenia. W sumie jak wpadasz między paru ładnych <laughs> postaci, to czasem może być ciężko.
My arrows fly true.
Bez choćby podstawowej zbroi. Ja czasem nawet do Aszki kupię podstawową zbroję na początku gry.
Czekaj.
Dobra, tutaj pocisłem.
I will unite the Freljord.
An enemy has been slain.
O, Sion się chyba zdenerwował. Czekaj, rozwaliłeś Siona?
Tak, oczywiście, że tak.
No to G.
Peace requires a steady hand.
No to prowadzimy na razie, spokojnie to wygramy.
No myślę, że to wygramy. Mimo że nasi koledzy nie są jacyś rewelacyjni, ale.
We are one people.
Spokojnie, mamy siarczka, a wygramy. Tak.
Rampage.
Wieża. Ale od czego mamy supporta, który leczy?
Never lose focus.
No, właśnie to jest coś też fajne w Tariku, że Taric zarobiście leczy, nie?
No. Tam nie wiem, co się stało z drugą, z Sonią. Gra ona?
To ona jest bardzo dobra.
No one escapes my aim.
Ale gra tutaj? Teraz? Takiej nie widzę za bardzo.
Enemy has been slain.
Zabijemy go. Jest!
Korki, nie Sona, co ty gadasz?
Załatwiona. Ale w drugiej drużynie.
No, w drugiej drużynie jest Sona, no przed chwilą zabiliście ją.
No. Dobra, postaci mi się pojebały. <laughs>
I won't lead us astray.
Okej. Wieżę powinniśmy teraz rozwalić. Już niewiele z niej zostało.
Right between the eyes.
Tak, będzie po wieży.
Your team has Destroyed a turret.
Uważajcie do was Xin na dole.
Dobra.
A ja znowu idę na tego.
I always take the high ground.
No widzę. Zaraz sobie to obejrzę na czas, jak będę się cofać do bazy. No to właśnie będzie teraz. No tak. Xing Xiao trochę za późno zareagował.
Has been slain.
Dobrze, ładnie. Tylko nie daj się teraz.
Nie dam się spokojnie, już to jest mat.
Okej. Jak twierdzisz, co lepiej pakować teraz, do damage'a czy do attack speeda?
Co teraz masz? Damage. Teraz damage.
Damage. Dobra, no to ładamy do damage'a. Fuck! Dobra, komikas, no to key, lifesteal i damage.
United, we are stronger.
I jeszcze jeden czerwony pot na czarną godzinę.
<laughs> Sion widzę rage.
Do not confuse mercy.
Widzę, że masz ładny level, tylko potrzebujemy pilnego wsparcia tutaj na bocie.
Idę.
Bo tu ich jest trzech. Dobra, będzie po nim, ubiję go. <laughs> Jak go rozjebało.
Dobrze, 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 wal, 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 wal.
Stand together.
No nie mają wieży przecież, to w sumie racja.
Nie, nie. Teraz to się cofaj, cofaj się.
No.
A teraz to już nie, no jak ja jestem.
To poszedłem na miniony.
Uuu, DAMACIA!
Dobra.
Teraz zabiję ją tym.
Killing spree.
Dobrze.
My aim is steady.
Unstoppable.
Przewal.
Dobra.
Ten korki. O, chcę się. Pomocy.
O, czekaj, Xing Xiao można wziąć.
See how close they can get.
You have slain an enemy.
Okej, załatwione. Sorki za KS-a.
Nie, no nie, ja ci oddaję, nie? Teraz uwaga, ja przeskakuję przez ścianę i wskakujemy w niego.
Niechcąco. Dobra.
3, 2, 1, go.
<laughs> Dobrze. O nie, spierdzielaj spod tej wieży! No nie, zabiję go.
Faster than my arrow?
<laughs> Jaki farciarz. Dobra, teraz tylko żeby nikt nie przyszedł.
Parciarz.
Show me a path.
Ja se sprawdzę. Okej, czysto. No to ładnie ich teraz pocisnęliśmy.
We're on the right path.
Your team has destroyed a turret.
O, wieża zniszczona. Trochę kasy się nazbierało, można zakupić coś dobrego. Dowaliłbyś jeszcze do damage'a czy do attack speeda na moim miejscu?
Your turret has been destroyed.
Damage, teraz tylko damage.
Dobra, damage to damage.
Rampage.
Swiftly now.
Mid, mid, mid!
An ally has been slain.
No bo my tak lecimy teraz w kile, ale tak po liniach to średnio.
Spokojnie, już biegnę.
I do my best work from afar.
Mi te... Spierdzielać mi stąd. Dobra. BUM!
Rampage.
We must press on.
Uciekli. Dobra.
To ja bardzo lubię.
Może chodźmy na bota. Albo smok, smok, smok.
I will unite the Freljord.
A czekajcie, czekajcie, czekajcie. Księciało, księciało, księciało. Jest. Uwaga na Siona.
We must press on.
Gdzie on jest?
Dobra.
Uważaj, bo tam gdzieś tam i
Wow, wow, wow. Lekki rozpierdziel. Dobrze! Bijemy, bijemy, bijemy.
ucieka, ucieka.
Nie! Olać go. Chodźmy na smoka.
I always take the high ground.
Bierzemy smoka. <laughs> Chodźmy teraz na barona i ich zabijmy.
Nie mam many. Od razu.
Ja mam mało. Poszło teraz wszystko.
Never lose focus.
Okej. Smok załatwiony.
Jezu, idziemy na dół. Dla mnie, proszę.
Dobra. Jako asysta.
Teraz.
I will unite the Freljord.
Tak, bo ci go biję na autoataku.
Dziękuję.
Bierz Abola jeszcze. Albo nie.
O, jest, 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 idzie, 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 o!
O, fatalny ruch!
My arrows are true.
To Siarczek chyba twierdzi, że troszeczkę mój poziom gry się polepszył od ostatniego razu.
No, mimo że wydaje mi się, że jesteś dużo lepszy.
<laughs> Troszkę, odrobinę.
Faster than my arrow? I think not.
Tak ciut.
Your team has destroyed a
Idziemy na Siona?
No chodź, ja.
turret.
Chodźmy.
Coś jest, jest i...
Peace requires a steady hand.
No, czekajcie. Dobra, tak go z dwóch stron weźmiemy. Mam ulti. Mogę go zestunować.
I won't lead us astray.
No i tam, delikatnie tam
Tylko to najlepiej jakby on się no wyszedł stamtąd.
Co masz?
Bum. Jest po nim.
I only need one
Enemy has been slain.
Teraz spierdzielać!
O! Spokojnie.
O! Mam 2K.
hit me.
No ja też mam 2K.
Czemu ja nie idę do sklepu? I czemu ja nic nie kupuję? Potem można rozpoznać dobrego mecza. Jeżeli za dużo masz kasy i się nie orientujesz, że powinieneś pójść do sklepu. Dobra, BF Sworda zakupię.
<laughs> Ale no, nic,
Co tam się działo?
Stand together.
za co ten Sion pisze.
Co pisze, gdzie?
No nie widzisz na czacie?
Nie mam nic od Siona.
No ale on pisze na czacie, no nie widzisz? Jarvan get a girlfriend and a life, you...
Nie widzę! Nie widzę, albo jestem ślepy, albo nie widzę.
United we are stronger.
Nie, nie, za późno. Odpuść.
Dobra. Ale oni tu przyjdą na tego mida, coś czuję.
To niech se przyjdą, no jeju, no przecież już jest GG,
No to o to chodzi.
Do not confuse mercy for
tak czy siak.
25 do 7. Bierzemy, bierzemy, bierzemy. Tu są, tu są.
Zabiję, zabiję, zabiję! Ale ty!
Dobra, bierzemy, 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 bierzemy.
Dominating.
Dobrze.
Quickly now.
A co ja tu mam, co ja tutaj złożyć sobie? Chyba w ogóle coś takiego.
Wow, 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 wow.
Chociaż w sumie nie będę wyrzucał tej
O, uwaga, Sion się chyba zdenerwował. GG!
play.
Ja nie sądziłem, <laughs> że ten gameplay się tak szybko skończy. Cóż, Siarczku, bardzo dziękuję ci za grę.
No dziękujemy za grę. Dziękuję pięknie.
Pozdrawiam serdecznie twoich wszystkich widzów. No, mam nadzieję również, że wam się gameplay podobał. Jeżeli byście może chcieli więcej takich odcinków z League of Legends wspólnych właśnie z Siarczkiem, czy też jakieś inne gierki, to piszcie w komentarzach. Jeszcze raz, Siarczku, bardzo serdecznie dziękuję ci za grę. Mam nadzieję, że grało ci się równie dobrze co mi. No i cóż, chcesz coś może powiedzieć od siebie, pozdrowić swoich widzów?
Pozdrawiam wszystkich i kiedy Minecraft Ninja.
Kiedy Minecraft? 1 kwietnia.
Okej, trzymam za słowo.
1 kwietnia Prima Aprilis.
Trzymam za słowo.
<laughs> Dobra, okej. Trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia.
Bye!
Hej!